Okazało się, że mieszkam niedaleko jednego z najbardziej nawiedzonych miejsc, które nawet na Google Maps ma dopisek nawiedzone. Wiem, że jest mnie tutaj trochę mniej ostatnio, ale no nie ukrywam, że no spotkała mnie dosyć przykra sytuacja i bardzo bliska mi osoba zachorowała i tak się czuję, wiecie, trochę jakbym nie była myślami w tym świecie. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Staram się i tak nagrywać jak najwięcej, bo sprawia mi to mega przyjemność i uwielbiam dla Was nagrywać, dlatego mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie o nawiedzonym komisariacie policji w Konstancinie. Podobno sami policjanci bali się nocnych dyżurów w tym miejscu, ponieważ mieli słyszeć krzyki katowanych przed lat tam osób. Tak naprawdę od samego początku historia tego budynku jest powiązana ze służbami mundurowymi. Najpierw znajdowała się tam siedziba N K W D, potem U B i potem milicji. Na piętrze budynku znajdowało się biuro przesłuchań więźniów politycznych, więc można tylko domyślać się, do jakich scen tam dochodziło. Więźniowie byli tam katowani, bici, torturowani przez komunistyczne służby. Po zmianie ustroju ten budynek dalej był zajmowany przez służby mundurowe, tym razem przez policję, i został przekształcony w komisariat. I co ciekawe, niektóre źródła mówią, że posterunek był tylko na parterze i to górne piętro, na którym odbywały się najkrwawsze, najgorsze przesłuchania, było puste. Policjanci mieli skarżyć się na niepokojące i trudne do wytłumaczenia odgłosy kroków, które właśnie głównie dochodziły z piętra, z którego nie korzystano. A drzwi do budynku miały się otwierać samoistnie, jakby za klamkę ciągnęła jakaś zjawa. Niektórzy mieli widzieć nawet zjawy w mundurach i słyszeć krzyki katowanych osób. Przez to policjanci nie chcieli pełnić w tym miejscu nocnych dyżurów. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych na komisariat miała przychodzić starsza pani, która twierdziła, że mieszkała w tym budynku tuż po wojnie, a na piętrze miał mieszkać radziecki oficer, który chodził w oficerkach i stukał po drewnianej podłodze. Mężczyzna zmarł w swoim pokoju i od tamtej pory miał chodzić po pokojach i straszyć, pokazując się w oknie. Z czasem policja z Konstancina przeniosła się do nowego budynku, natomiast ta willa zaczęła popadać w ruinę. W dwa tysiące czternastym roku budynek kupiła osoba prywatna i stoi on nadal opuszczony i popada tylko w coraz gorszą ruinę. Pomysł na ten film podrzucili mi panowie z Mystery Hunters, którzy oczywiście odwiedzili to przerażające miejsce. Oglądając film chłopaków, miałam takie ciary i to miejsce daje naprawdę jakiś niepokojący vibe. Zwłaszcza te cele i ciemne korytarze. Na koniec chciałam Wam mega podziękować za to, że jest nas tu sześćset tysięcy. Nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy, że Wy czekacie na moje filmy. To jest dla mnie coś po prostu niesamowitego, dlatego jeszcze raz bardzo Wam dziękuję.